W ostatnich tygodniach w krajach bałtyckich doszło do masowych protestów społecznych, które przyciągnęły uwagę nie tylko mediów regionalnych, ale i całej Europy. Na Litwie środowiska kulturalne wystąpiły przeciwko nominacjom politycznym w Ministerstwie Kultury, a na Łotwie obywatele protestowali w obronie konwencji stambulskiej. Dziś rozmawiamy z doktor habilitowaną Aleksandrą Kuczyńską-Zonik z Instytutu Europy Środkowej, by przyjrzeć się mechanizmom społecznej mobilizacji, konsekwencjom politycznym i znaczeniu tych wydarzeń dla demokracji w regionie. Zaczynając od Litwy, co było głównym powodem, że protesty środowisk kulturalnych przerodziły się w tak szeroki ruch społeczny?
Sytuacja na Litwie pozostawała napięta od czasu wakatu na stanowisku ministra kultury, bowiem wskutek negocjacji politycznych to stanowisko przypadło partii Świt Niemna, która z kolei była nie do końca aprobowana przez wielu przedstawicieli środowiska kultury. W związku z tym właśnie to niezadowolenie wzrastało, zwłaszcza w sytuacji, kiedy na tym stanowisko został mianowany kandydat, który nie tylko nie cieszył się popularnością, ale również nie miał żadnego doświadczenia w dziedzinie kultury i także został oskarżany o pewne prorosyjskie nastawienia. W związku z tym społeczeństwo zostało zmobilizowane i wyszło na ulicę. Głównie byli to początkowo działacze kultury. Niemniej jednak do protestujących dołączyli się również przedstawiciele innych sektorów, również nauczyciele, edukatorzy, także po prostu zwykli mieszkańcy miasta.
W jaki sposób społeczność litewska angażowała się w protesty i jakie formy przybrała ta mobilizacja?
W związku z tym, że kryzys przedłużał się, na stanowisku ministra kultury w dalszym ciągu nie było, nie było zgody co do mianowania osoby na tym stanowisku. W związku z tym działacze kultury na Litwie postanowili przedłużyć protest. Ogłosili tak zwany miesiąc protestów, w czasie którego nie tylko organizowano otwarte demonstracje, ale również szereg eventów, chociażby w różnych muzeach gaszono światła, włączano światła na kilka minut, organizowano wystawy, zachęcano także uczestników do wzięcia udziału w tego rodzaju tego rodzaju przedsięwzięciach. Ponadto, co ciekawe, nie tylko dotyczyło to Wilna, ale również innych dużych miast na Litwie. W związku z tym <clears throat> protest ten przerodził się w masowe spotkania, masowe przedsięwzięcia nie tylko właśnie w kraju, jak i za granicą. Ostatecznie na stanowisko ministra kultury została mianowana przedstawicielka socjaldemokracji, w związku z tym protest okazał się efektywny.
Przenieśmy się na Łotwę, gdzie doszło do masowych protestów przeciwko wycofaniu się państwa z konwencji stambulskiej.
Sytuacja na Łotwie rzeczywiście nieco przypomina tą na Litwie, bowiem też mamy do czynienia z masowymi protestami, co w przypadku państw bałtyckich jest dosyć nietypowe, ponieważ te społeczeństwa raczej nie protestują. Protesty takie kilkutysięczne, nawet w przypadku Łotwy mamy do czynienia z protestem o skali dziesięciu tysięcy uczestników, więc jest to dosyć niespotykana skala jak na te warunki. Jednak uwarunkowania były zupełnie inne, bowiem na, na Łotwie przyczyną była dyskusja partii politycznych właśnie o wycofaniu się tego państwa z konwencji stambulskiej. W konwencji zapisana jest płeć społeczno-kulturowa, co de facto wzburzyło przedstawicieli partii o poglądach bardziej prawicowych i konserwatywnych, które wskazywały, że jest to promoc-, promocja ideologii L G B T. W związku z tym zaproponowano ustawę mówiącą o wycofaniu się z tej konwencji, co de facto wzburzyło mieszkańców tego państwa. Na ulicę wyszło około dziesięć tysięcy protestujących. W związku z tym partie polityczne zdecydowały się odłożyć na bok tą dyskusję. Nie zregn-, nie zrezygnowano całkowicie, jednak odłożono tą debatę na przyszłą kadencję Sejmu. Jednak to też ta skala protestów pokazuje, że takie istotne kwestie dotyczące wartości, dotyczące przemocy kobiet, ale też w takim szerokim znaczeniu wartości demokratycznych pokazują, że społeczeństwa zarówno na Litwie i na Łotwie są wrażliwe i nie pozwalają właśnie podejmować decyzji bez zdania społeczeństwa.
Jakie mogą być długofalowe skutki tych protestów dla polityki i demokracji w regionie?
Tak jak wskazałam, w przypadku państw bałtyckich jest to dosyć duża skala protestów i demonstracji. Pokazuje, że społeczeństwa nie są nie są bierne i biorą udział aktywnie w tworzeniu, w kształtowaniu państwa demokratycznego. Niemniej jednak nie należy się spodziewać, że taka wyso- taki, taki wysoki stopień zaangażowania będzie utrzymywał się przez dłuższy czas, bowiem wiele badań pokazuje, że rzadko kiedy tak duża skala protestów jest kontynuowana. To, co pokazują sytuacje na Łotwie i na Litwie, to to, że w sytuacjach kryzysowych społeczeństwa są zdolne do zaangażowania i wystąpień przeciwko pewnych ważnych kwestii, czy na korzyść pewnych ważnych norm czy, czy zasad demokratycznych i społeczeństwo jest świadome swego udziału i zaangażowania. Niemniej jednak, tak jak wspomniałam, zdarza się to tylko w wyjątkowych sytuacjach. To, co jest istotne w obu przypadkach, na Litwie i na Łotwie, to to, że demonstracje i zaangażowanie społeczne było przynajmniej częściowo efektywne, bowiem na Litwie udało się przekonać władzę o niemianowaniu ministra kultury ze środowiska Świtu Niemna, czyli takiej partii populistycznej, prorosyjskiej czy antyeuropejskiej, eurosceptycznej. I na tym stanowisku mianowano przedstawicielkę socjaldemokracji. Z kolei na Łotwie ten, ta sytuacja, czy ten protest był częściowo efektywny, bowiem odłożono ten, tą dyskusję na przyszłe lata. Niemniej jednak opór zarówno społeczny, jak i prezydenta pokazuje, że władze muszą liczyć się ze stanowiskiem społecznym.
Dziękuję Pani za rozmowę, a Państwu za uwagę.
Dziękuję serdecznie.